Autoplaneta. Nowe samochody premium.
Cześć.
Cześć Adam, mam do Ciebie kilka pytań. Nie ukrywam, że bardzo mnie ciekawi temat motoryzacyjny. Wiem, że sprzedajecie auta, ale nie widzę ich tutaj, więc jak to jest?
Dzięki, że udało się przyjechać. Również bardzo miło mi Ciebie gościć. I może na początku napijemy się czegoś? Kawka, woda.
A poproszę może wodę.
Wodę, dobra. Wracając do Twojego pytania. Jeżeli chodzi dla, o to, dlaczego nie ma tutaj samochodów, to wygląda to mniej więcej tak, że w naszej ofercie jest bardzo szeroka gama pojazdów. Sprzedajemy samochody Audi, Mercedes, B M W. Mamy szeroko nawiązane współpracę. Pozwolisz, że zrobię sobie kawkę, dobra?
Mhm.
Mamy szeroko nawiązane współpracę z różnymi dealerami, dużymi grupami dealerskimi. W związku z tym fizycznie byłoby to niemożliwe, żeby te wszystkie samochody, które są w naszej ofercie, mogły być u nas.
Mhm.
Dysponujemy samochodami w zasadzie na trzech płaszczyznach. Jedna z płaszczyzn to po prostu samochody, które są dostępne od ręki u różnych dealerów, czyli na przykład powiedzmy, że chciałabyś dzisiaj kupić sobie pięknego, nie wiem, białego Mercedesa C L A i przychodzisz bądź dzwonisz do nas i pytasz, czy mamy takie auto do dyspozycji. A ja, chcąc spełnić twoje marzenie, postaram się znaleźć odpowiadający ci samochód, idealnie wyposażony u jednego z polskich dealerów.
Mhm.
Mam na myśli autoryzowane salony Mercedesa. Kolejnym wariantem może być to, że powiesz mi, że samochody, które ci proponujemy, nie spełniają twoich oczekiwań, ponieważ, nie wiem, powiedzmy brakuje im kamery trzysta sześćdziesiąt albo chciałabyś mieć fajne, fajniejsze nagłośnienie w aucie niż to, co w tym momencie jest dostępnego w Polsce od ręki.
Mhm.
I wtedy mogę ci zaproponować produkcję takiego samochodu. I teraz fajnym elementem naszej współpracy z różnymi dostawcami jest to, że bardzo często klienci pytają nas, że standardowy czas produkcji auta to trzy, pięć, sześć miesięcy, to zależy od modelu.
Mhm.
Natomiast w związku z tym, że my współpracujemy z różnymi salonami, to ja mogę Ci zaproponować tą produkcję czasami o wiele szybciej, ponieważ wiem, który dealer w danym momencie dysponuje takim miejscem produkcyjnym, że ten samochód będzie u Ciebie szybciej niż się tego spodziewasz.
Mhm. Okej, ale na przykład jeżeli chciałabym przetestować, wiesz, na jazdę próbną czy coś, ró- również zajmujecie się organizacją tego, czy...
Mhm. Jak najbardziej. Taka usługa również jest w naszej ofercie i oczywiście tutaj w zależności od poziomu zaawansowania naszych rozmów i tego, e, na czym Ci zależy, postaramy się dobrać dla Ciebie samochód, który będzie albo adekwatny do tego, który kupujesz, albo bardzo zbliżony.
Mhm. Mhm.
Naturalnie samochód, który kupujesz u nas jako nowy, to jest samochód, którym, który jest nowy, tak? Czyli to jest samochód, którym nikt nie jeździ, to jest samochód, który, wiesz, pewnie gdzieś tam może widziałaś, jak na lawetach jeżdżą samochody oklejone w białe folie i tak dalej, ochronne i to byłoby dokładnie takie auto, więc ono jest przygotowywane do wydania dla Ciebie dopiero w dniu odbioru i naturalnie tym samochodem przejechać się nie można, no bo on już przestałby być nowy.
Mhm. Tak. Mhm.
W tym przypadku po prostu różni dealerzy dysponują samochodami demonstracyjnymi, to są tak zwane auta demo, które również później są oferowane przez nas, przez nas na sprzedaż. E, I jak najbardziej jesteśmy w stanie zapewnić Ci jazdę testową takim autem.
Aha, czyli nie ma problemu z tym, że na przykład kupuję kota w worku czy coś, to jest wszystko ym, jakby do zobaczenia chociażby u dealerów, tak?
Wiesz co, to, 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 to jest pytanie, które też bardzo często pada od naszych klientów. E, czy ten samochód się czymś różni, czy w ogóle jak to jest i dlaczego przez internet i dlaczego przez telefon. Nie ma takiej możliwości, ponieważ zawierając z nami współpracę, a zawierasz również współpracę z wskazanym przez nas dealerem, czyli wraz z zamawianiem pojazdu podpisujesz również niezbędne dokumenty zakupu pojazdu razem z autoryzowanym dealerem danej marki, jak również to, że jeżeli chodzi o samą produkcję samochodów, no to ona wygląda tak samo.
Mhm.
Są być może drobne różnice w zależności od rynku, tam chyba na rynku azjatyckim te samochody mają jakieś odrobinę inne parametry, natomiast wszystkie samochody, które są w naszej ofercie, które są sprzedawane w Polsce przez polskich autoryzowanych dealerów, są identyczne. Mam na myśli danym poziomie wyposażenia, tak?
Okej. A skąd się wzięła em, nazwa Autoplaneta?
Wiesz co, jest tutaj jakby, ta nazwa to, to jest kilka elementów. E, Przede wszystkim chodzi o to, że no mamy pierwszy człon auto, prawda? No bo to, to samochody, to jest punkt, który jest dla nas kluczem naszego małego wszechświata.
Tak.
Kolejny człon planeta ma oddawać to, że to właśnie na nich się skupiamy, że w tym miejscu, w kontakcie z nami, współpracując z nami, znajdziemy dla Ciebie idealny pojazd w odpowiednim dla Ciebie momencie, bądź zaproponujemy Ci produkcję takiego pojazdu. Jest jeszcze kolejny element, to po prostu kosmiczne oferty i to z nimi ma się kojarzyć ta nasza mała planeta.
To może w takim razie teraz e, przedstawisz mi swoich pracowników.
Z przyjemnością. Zapraszam, chodź.
Autoplaneta. Nowe samochody premium.